Na drugiej edycji Akademii Klimatu, którą organizuje Centrum Kompetencyjne Green Team wraz z Think Tankiem i Incubem naszym uczelnianym, będziemy mówić o zmianach klimatu, będziemy mówić o katastrofie klimatycznej, o ryzykach klimatycznych, społecznych i ładu korporacyjnego. Wśród gości znaleźli się MPWiK, Wrocławskie Zoo, BNY Mellon, BNP Paribas, a także Forum Odpowiedzialnego Biznesu, HP Inc. oraz Z-Cluster Energetyczny i DB Energy. Te wszystkie spółki i te wszystkie organizacje będą mówiły o ryzykach ESG, o zmianach klimatycznych, o zrównoważonym rozwoju i o tym, jak to przekłada się na otoczenie biznesowe, na ich działalność, jak zmieniają się priorytety. Myślę, że będzie to bardzo inspirujące spotkanie zarówno dla studentów, jak i naszych dydaktyków.
Przebadaliśmy około 150 tysięcy gatunków, czyli promil. Interesujemy się kosmosem, interesujemy się sztuczną inteligencją, nieprawdopodobnymi osiągnięciami technologicznymi, a my ciągle nie mamy pojęcia o życiu na Ziemi. 142 100 gatunków to jest aktualizacja z wczoraj, ponieważ ja ten slajd muszę aktualizować co kilka tygodni. To jest Czerwona Księga IUCN, więc 30% jest zagrożona w tej chwili wymarciem.
Akademia Klimatu to kolejne ważne przedsięwzięcie w ofercie Centrum Kompetencyjnego Green Team. We współpracy z partnerami z Dolnego Śląska zachęcamy do przekazywania treści dotyczących zrównoważonego rozwoju wszystkim wykładowcom i pasjonatom, którzy kształcą naszych studentów. Ta propozycja to także kształtowanie świadomości, która pozwala nie tylko na przekazywanie treści, ale także na świadome uczestnictwo w realizacji strategii 2030.